Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy, tym razem druga część Sheffield United. Ostatni odcinek naprawdę dał dużo do myślenia, jak zbudować ten zespół. Patrząc na Wasze komentarze, starałem się wybierać poszczególnych zawodników. Przede wszystkim bramkarz. Musimy mieć solidnego bramkarza z osiemdziesiąt cztery overalla, trzydzieści jeden lat, Martineza. Jest doświadczony, jest na ligę i naprawdę się przyda. Genet to jest zawodnik, który naprawdę pomoże nam w defensywie. Może to nie jest taki super zawodnik do rozgrywania piłki, ale do takiej gry angielskiej naprawdę się przyda. Patrząc na to, że umie wyprowadzić piłkę, ale może nie na tak wysokim poziomie, jak ja tego potrzebuję na przykład już w kolejnych sezonach, to na ten sezon będzie kluczowy, zwłaszcza że swoim doświadczeniem może wspierać młodych zawodników utalentowanych, a to naprawdę się przyda. Tutaj możecie zauważyć kolejne piękne akcje naszej drużyny, która grała widowiskowo. Niestety ta runda jesienna nie była do końca taka, jak powinna być. Traciliśmy punkty i przez to ta strata na przykład do Liverpoolu już wynosi dziewięć punktów, co jest zdecydowanie za dużo, patrząc na potencjał naszej kadry. Oczywiście Chelsea ma zawodników praktycznie na każdej pozycji plus dziewięćdziesiąt, bo sobie sprawdziłem. Ma także Liverpool takich zawodników. My musimy mierzyć się z problemami z ławki rezerwowych, bo to jest główna przyczyna, jak my gramy w tym momencie. To jest główna przyczyna naszych porażek w końcówkach, że nie mamy odpowiednich zmienników. Cały czas rotowałem tym składem, starałem się wynieść poszczególnych zawodników na wyższy poziom. Starałem się młodych zawodników gdzieś tam dawać na siłę dziesięć minut do końca spotkania na przykład, żeby overall im rosnął. Niestety nie do końca to działało. I gdzieś nie potrafię do końca wyszkolić tych młodych zawodników w tej akurat edycji. Jak w poprzednich sobie bardzo dobrze radziłem, to tutaj mam problemy. A jak możecie zauważyć w lidze, bardzo dobrze nam poszło. Trzecie miejsce, ok, mieliśmy walczyć o mistrzostwo. Taki był mój pomysł na ten sezon, ale i tak się udało. Zobaczcie, po raz kolejny wam to pokażę dla potwierdzenia. Tylko cztery punkty straty. Trzy punkty straty, przepraszam, cztery do mistrzostwa. To nie jest coś wow, niesamowitego, ale w tym momencie mieliśmy równą walkę właśnie w tej rundzie wiosennej, a o to nam chodziło. Bramford, który niestety powoli będzie się żegnać z tym zespołem z tego powodu, że już ma trzydzieści jeden lat, choć miał super sezon, to jednak starałbym się, żeby to Rowe właśnie przejmował kontrolę na ataku i to on dyrygował tym atakiem, więc przypuszczam, że w kolejnych sezonach będziemy grać troszkę inaczej, ale to zobaczycie już w sezonie drugim. Pamiętaj, drogi widzu, jak spodoba Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, ale także chcę stworzyć jedenastkę tego sezonu Ligi Angielskiej. Zaczynamy od bramkarza oczywiście. Na początek miałem dylemat dwóch bramkarzy, Łukasz Fabiański czy Martinez, i wydaje mi się, że większy przeskok umiejętności zrobił Martinez w tym sezonie z Aston Villa i dlatego wybieram jego, a jestem ciekawy waszych propozycji w komentarzach, a teraz zapraszam do dalszej części odcinka. Sezon drugi naszej przebudowy zaczął się tragicznie. Patrząc na to, że przegraliśmy trzy pierwsze mecze sezonu, postanowiłem, że musi wybuchnąć rewolucja w naszej kadrze. Oczywiście przed tymi spotkaniami był zakupiony Ben Chilwell. Potrzebowaliśmy naprawdę rewolucji na lewej obronie, wzmocnienia i to się dokonało.
Jude do nas przychodzi, zawodnik bardzo uniwersalny, zawodnik, który naprawdę będzie bardziej kreatywny niż nasz aktualny środek pola oraz Piotr Zieliński, weteran boiskowy, który wzmocni nasze rozgrywanie, wejście do linii ataku i naprawdę będzie ustabilizował ten system naszej gry, zwłaszcza że przeszliśmy na system cztery jeden cztery jeden. Smith zagrał jako ten napastnik i jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać. Czy skrzydła dadzą radę napędzać nasze sytuacje, czy także napastnik odnajdzie się nie jako już podwieszony, tylko jako ten główny zawodnik do przyjmowania piłki, odgrywania, pokazywania się na poszczególne pozycje, ale także jestem ciekawy, jak nasz rezerwowy napastnik zacznie działać, czy będzie się buntował przeciwko mnie i mojemu zespołowi, czy także pogodzi się z tą rolą. Już ma trzydzieści dwa lata, więc powinien spokojnie siedzieć, gdzieś tam wchodzić na końcówki, a naprawdę, tak jak na przykład z Borussią, uważałem, że ten zawodnik będzie bardziej przydatny do pierwszej jedenastki, wystawiłem go i nie zawiodłem się, zobaczcie, że nie przegraliśmy żadnego spotkania. A tutaj kolejna akcja, tym razem graliśmy w ćwierćfinale z Juventusem, jak się nie mylę. Bardzo ładna akcja kombinacyjna naszego zespołu, zobaczcie, fenomenalne podanie, tutaj obrońca zaspał Juventusu, piękne uderzenie po długim rogu i właśnie tak się wydarzyło, że zwyciężyliśmy z Juventusem. Pierwszy mecz na symulacji wygraliśmy chyba dwa do trzech, jak się nie mylę. Coś takiego zobaczycie oczywiście na sam koniec prezentacji, jak to wszystko wyglądało. Tak mi się wydaje, że właśnie do dwa do trzech, później był remis dwa do dwóch. Sheffield United czwarte miejsce. Nie podobało mi się, szczerze mówiąc. Zostaliśmy w tym momencie takim Arsenalem z poprzedniej dekady, czyli cały czas gdzieś to trzecie, czwarte miejsce. I szczerze mówiąc, nie do końca mi się to podobało. Ja chciałem walczyć o najwyższe cele, a niestety takie na przykład mecze pucharowe jak F A Cup przegrywaliśmy po rzutach karnych. Tutaj przegraliśmy po rzutach karnych, tym razem z Manchesterem City, ale na szczęście zagraliśmy finał Ligi Mistrzów, pokonaliśmy Wolfsburg na przykład, więc naprawdę ta droga była kręta, wyboista, ale daliśmy radę. Zobaczcie, P S G, wielka marka z wielkimi pieniędzmi. My tych pieniędzy nie mieliśmy, bo przez wiele sezonów mieliśmy budżet, który wynosił około czterdzieści milionów. Patrząc na ligę angielską, to naprawdę były małe pieniądze i rzadko mogłem kogoś kupić z topu. Aktualnie mamy takich zawodników, których troszkę sami wychowaliśmy. Patrzcie na nasze skrzydła, patrzcie na naszego napastnika. To jest miejsce, w których wychowaliśmy poszczególnych zawodników i stworzyliśmy przyszłe legendy piłki nożnej, bo to są cały czas ludzie, którzy mogą jeszcze stanąć się zdecydowanie lepszymi piłkarzami. Boję się troszkę tego spotkania. Miałem takie odczucia, że jednak P S G może być zdecydowanie za silną drużyną, patrząc na ławkę rezerwowych, patrząc na doświadczenie poszczególnych zawodników oraz na atak, zabójczy atak. Dlatego postanowiłem delikatnie zmienić. Zobaczcie, kogo wystawiłem na środku obrony. Z-, to było moje podejścia do tego spotkania, że troszkę zamieszałem. Bogli zagrał. Potrzebowałem gościa, który jest bardzo szybki, dynamiczny, żeby tam przeszkadzać na przykład Mbappé i to się udało. W siedemdziesiątej minucie Mavidi, czyli nasz zawodnik z pierwszego, pierwszej części tej przebudowy, naprawdę świetnie się odnalazł. Zobaczcie, jak fenomenalnie wykończył tą sytuację, gdzie było takie dośrodkowanie troszkę na chaos, ale to przyniosło efekt. Wygraliśmy Ligę Mistrzów jeden do zera, a tu możecie zobaczyć wszystkich zawodników, których zakupiliśmy, ale także sprzedaliśmy. Niestety nasz prawy skrzydłowy odszedł. Próbowałem z nim podpisać kontrakt przez ostatnie dwa sezony i nie udawało mi się i wiedziałem, że on odejdzie, ale że do Liverpoolu to mnie zabolało, to mnie zabolało i za rok będzie nam bardzo ciężko walczyć o cokolwiek, bo nie będziemy mieć dużych pieniędzy, żeby wzmocnić się tak świetnym skrzydłowym. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie się powoli toczyć w kolejnym sezonie, na który zapraszam gorąco. Patrząc na moje aspiracje tego sezonu, musimy walczyć o mistrzostwo. Patrząc na nasz budżet, patrząc na inne zespoły, będziemy mieć duże problemy, patrząc, że najlepszy nasz zawodnik na prawym skrzydle odszedł. Dlatego potrzebowaliśmy zawodników doświadczonych, także potrzebowaliśmy uzupełnienia składu. Potrzebowaliśmy także zawodników, którzy będą na prawą obronę, bo Bogli naprawdę świetnie się spisał jako środkowy obrońca i tam chciałbym go widzieć, dlatego każdy do nas przychodzi. Van Dijk do nas przychodzi, zawodnik, który po prostu chciał odejść z Liverpoolu, zaoferowałem mu roczny kontrakt, żeby po prostu dać doświadczenie drużynie i wydaje mi się, że taka ostoja defensywy, która będzie kierować odpowiednio poszczególnymi zawodnikami, naprawdę się przyda. Także bardzo ważne ogniwo na prawym skrzydle Portugalczyk, który błyszczał w lidze angielskiej w słabszych zespołach. I taką jedenastkę stworzyłem. Zawodników, którzy ewentualnie już są w momencie, gdzie odchodzą na emeryturę, albo którzy błyszczeli w lidze angielskiej w słabszych zespołach. Czwarty znowu, znowu po dwudziestej pierwszej kolejce pokazuje, że cały czas strata jest minimalna, ale cały czas coś szwankuje. Sześć zwycięstw w Lidze Mistrzów z Realem Madryt, z Lille czy Young Boys, to jest naprawdę świetny wyczyn. Zobaczcie, Young Boys w ogóle trzecie miejsce w Lidze Mistrzów. Co to się wydarzyło? sześć punktów, wow! Niesamowite. Lille zero punktów. No to naprawdę pokazuje, że Liga Francuska oprócz P S G praktycznie nie istnieje, a tutaj bardzo ładna bramka, ładny dribbling naszego zawodnika. Króciutko trzymał piłkę, ale jak możecie zobaczyć, siedemdziesiąt cztery punkty, punkt straty do Manchesteru City i na koniec sezonu zostajemy bez korony. Ostatni sezon miał być tym najważniejszym w naszej karierze. Miał być takim symbolem, że to wszystko idzie w dobrej kierunku, że to wszystko wygląda solidnie, że to wszystko jest zbudowane od podstaw słabego zespołu, który spada aktualnie z Ligi Angielskiej, gdzie wchodzi na najwyższy cel. W tym momencie odpadliśmy z Tottenhamem, przegrywając pięć do jednego i to był mecz po którym ja wiedziałem, że to wszystko zaczęło się rozpadać. Potrzebuję tutaj nowy trener przyjść do tej szatni, zmienić poszczególne elementy, wyrzucić poszczególnych zawodników, może zmienić ideę tej drużyny, może dać inne gwiazdy, żeby one współpracowały lepiej ze sobą, bo ja po prostu nie mam już pomysłu. To wszystko wygląda dobrze, ale niestety coś nie funkcjonuje. Może inne ustawienie. A ja teraz się z wami żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i do widzenia. A jak masz ochotę oglądać na przykład filmiki z Rocket League, Lola, czy na przykład Phasmophobii i innych gierek, gdzie gram z widzami, to zapraszam na kanał Ahito Plus, bo tam właśnie takie materiały się pojawiają. A teraz życzę wam miłego dnia i papa, do poniedziałku, do dwudziestej.